Witajcie kochani w dzisiejszej energetyce dnia. Magdalena Rutkowska-Odero i 8 kwietnia 2019 roku. Proszę Państwa, poniedziałek. Poniedziałek, niektórzy nie lubią poniedziałków. Ja, proszę Państwa, bym powiedziała tak, no lubię, lubię poniedziałki. Chyba, jakbym miała powiedzieć, jaki dzień najmniej lubię, to nieraz niedzielę, bo zawsze, szczególnie jeżeli pracowałam, tak jakbym powiedziała, tak na etacie, chociaż ja tak naprawdę na etacie w swoim życiu to pracowałam może ze trzy lata, tak to zawsze miałam taką, bym powiedziała, pracę twórczą, ale to nieraz nie lubiłam, proszę Państwa, niedzieli, dlatego że niedziela już była taka od południa, taka trochę podminowana, no bo trzeba w poniedziałek do pracy, bo trzeba się przygotować. No i oczywiście myślę, że wiele osób tym poniedziałkiem się stresuje, ile będzie pracy, czy chociażby tym, że to jest początek tygodnia i ile jeszcze dni do weekendu. Natomiast, proszę Państwa, dzisiejszy dzień może być bardzo, bardzo przyjemny. Dlaczego bardzo przyjemny? Dlatego, że po pierwsze z całości daje szóstkę. Czy szóstka jest dobra? Tak, szóstka jest dobra, szóstka, dzień pod wpływem szóstki jest w miarę dobry. Ja bym powiedziała, oczywiście szóstka jest emocjonalna i nieraz możemy gdzieś tam emocjonalnie do czegoś podchodzić. Natomiast ja myślę, że przede wszystkim do kontaktów z innymi ludźmi będzie to dobry dzień. Ja bym powiedziała zarówno rodzinnie. Rodzinnie możemy być ciepli, możemy być bardziej tolerancyjni. Zawodowo, ze względu na to, że z dnia jest ósemka, pomimo że szóstka takie, nie wiem czy w tą, czy nie w tamtą, to mimo wszystko ta ósemka da nam takiej dużo rzeczowości, tak? Czyli będziemy wiedzieli, czego chcemy. I bym powiedziała, jak załatwiać trudne sprawy, właśnie wiedząc, czego chcemy, ale bez żadnych pyskówek, bez żadnych takich kłótni, tylko w atmosferze rodzinnej. Tego naszego szefa albo współpracownika widząc, zobaczcie w takim świetle, jakby był to ktoś bliski, ktoś, kto Was kocha, kogo Wy kochacie i jeżeli z takim nastawieniem będziecie załatwiali wiele spraw, to jestem przekonana, że wiele tych spraw będzie załatwionych pozytywnie, czego oczywiście Wam z całego serca życzę. Kolejna rzecz, dobry do wszelkiego rodzaju randek, dobry okres, jeżeli na przykład jesteście w stałym związku i chcecie się pogodzić z ukochaną osobą, bo na przykład było nieciekawie, no to bym powiedziała, dzisiejszy dzień rewelacyjny do wszelkiego rodzaju wyjść na wspólny, zgodny obiad albo wspólnie na kolację do restauracji. To do tego na pewno jest bardzo dobry dzień. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, one też naprawdę powinny Wam dzisiaj wychodzić. Chyba że Niektóre rzeczy z własnej winy zaniedbacie, ale jeżeli będziecie się uczciwie angażować w to, co robicie, jeżeli będziecie nawet potrzebowali wsparcia innych osób, współpracowników czy szefa, to naprawdę to wsparcie powinno być Wam ofiarowane i naprawdę powinno być, te relacje, jak również praca powinna iść Wam bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, no to może troszeczkę dzisiaj bym zwróciła uwagę na układ pokarmowy i zasugerowałabym więcej lekkości w diecie. Natomiast tak naprawdę powinien być bardzo fajny, bardzo lekki, bardzo dobry dzień, pomimo że z miesiąca czwórka. Dobrze, i teraz zobaczę, z jaką energią anielską, z jaką jakością powinniśmy dzisiaj popracować. 8 kwietnia, proszę Państwa, pusta karta anielska. Widzicie dokładnie, myślę, że widać to w kamerze, pusta karta anielska. Co to oznacza? Oznacza to, że na dzień dzisiejszy mamy carte blanche, nic nie jest przesądzone, nic nie jest narzucone. Możemy zapisywać historię dzisiejszego dnia jak chcemy, pracować nad czym chcemy, albo w ogóle nie pracować i spędzić bardzo przyjemnie dzień. Co by na dobre. I jeszcze, kochani, afirmacja na dzisiejszy dzień. Afirmacja na dzisiejszy dzień. Moje ciało i umysł są wolne od choroby. Jestem zdrowa. Bardzo dobra, bardzo lekka, uwalniająca afirmacja. To również afirmacja, jeżeli ktoś z Państwa ma problemy zdrowotne. To proszę Państwa, to jest bardzo dobra afirmacja, bez względu na to, czy ktoś ma no, poważne choroby nowotworowe, czy ktoś ma migreny, a może ktoś ma depresję. Ta afirmacja podnosi energetykę Waszego organizmu, Waszej psychiki, uwalnia od choroby. Więc ja jeszcze raz powiem, moje ciało i umysł są wolne od choroby. Jestem zdrowa. I proszę Państwa, tego zdrowia życzę Państwu nie tylko dzisiaj, ale przez cały kwiecień i resztę Państwa życia. Zapraszam na jutro.